W zadaniu trzecim mamy stwierdzić, czy w podanych podpunktach mamy równania, które są równaniami pierwszego stopnia z jedną niewiadomą. No to sprawdźmy. Jeżeli chodzi o podpunkt A, to faktycznie to będzie prawda, to będzie równanie pierwszego stopnia z jedną niewiadomą, no bo zauważcie, że tutaj mamy tego x w potędze pierwszej. Pierwszej potęgi zapisywać nie trzeba, nie piszemy x do potęgi pierwszej, tylko po prostu x. Dodatkowo naszą jedyną niewiadomą w tym równaniu jest x, czyli to jak najbardziej nam się zgadza. Jeżeli chodzi o podpunkt B, to sytuacja jest w sumie taka sama. Mamy tutaj literkę m, ona jest podniesiona do potęgi pierwszej, bo tej jedynki w wykładniku nie zapisujemy, czyli jest to równanie pierwszego stopnia z jedną niewiadomą m, czyli to też nam się zgadza. Jeżeli natomiast chodzi o podpunkt C, to zauważcie, że to nie będzie równanie pierwszego stopnia, ponieważ a, czyli ta nasza niewiadoma, jest podniesiona do drugiej potęgi, czyli to nie jest równanie pierwszego stopnia. Jeżeli chodzi o to, sytuacja jest dokładnie taka sama. Mamy tutaj x podniesionego do kwadratu, czyli nie jest to równanie stopnia pierwszego, tylko stopnia drugiego. Spójrzmy dalej. No tutaj zauważcie, że to też nie będzie prawda, czyli nie będzie to równanie pierwszego stopnia z jedną niewiadomą, ponieważ mamy dwie niewiadome. Mamy dwie różne literki, czyli to nie będzie równanie pierwszego stopnia z jedną niewiadomą. Dokładnie taka sama sytuacja będzie w podpunkcie E, natomiast tu mamy aż trzy niewiadome.